Siemaneczko, ziomeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście mister Chudy. Na starcie odcinka przypominam ci, że z kodem Chudy macie dziesięć procent bonusu do wpłaty i darmową skrzyneczkę na start, jeżeli osobą pełnoletnią jesteś. Natychmiastowe wpłaty skinami yy, na C S G O Skinsa wróciły, działa to tak samo jak przed, yy, przed update'em. Tutaj macie następny limit i jaki macie tutaj limit napisany, tyle dostajecie jakby kasy od razu na konto. Dla osób pełnoletnich mamy giveawaya na C S G O Skinsie na takiego pięknego Uspa Kill Confirm czy Ursusa Crimson Web za tysiąc czterysta złotych. Minimalne wpłaty, jakie musicie dokonać z moim kodem. Tutaj macie wszystko wyświetlone i im większa wpłata, tym większą macie szansę na zgarnięcie jednego z tych pięknych pięciu skinów. Yy, trzy tysiące siedemset złotych dzisiaj mamy. Wymień swoje skiny na PirateSwap. Odbierz darmowe dziesięć dolarów przy pierwszych wymianach i trzydziestopięcioprocentowy bonus do wpłaty z kodem Chudy. trzy tysiące siedemset złotych dzisiaj mamy i ja sobie dzisiaj potwieram tę skrzynkę, tą ukrytą, tą secret skrzynkę sobie pootwieram. dwieście pięćdziesiąt złotych, trzy skrzynki na buście, otwieramy sobie i na Jokerze parę razy otworzymy i zobaczymy, jaki profit możemy z tego zrobić. Mm, albo zrobię po prostu tak i cały balans wywalę i zobaczymy, ile będziemy mieli po prostu w tutaj w balansie na koniec odcinka. E, możecie mi też pisać w ogóle w komentarzach, jakie chcecie, żebym przetestował skrzyneczki, albo jaki odcinek, jakieś pomysły tutaj, albo coś tutaj w tym stylu. No na razie kiepsko tutaj idzie. Na razie tutaj kiepsko idzie ta, ta skrzyneczka. Na razie kiepsko idzie ta skrzyneczka. Kiepsko idzie, kiepsko, kiepściutko. I już nas chyba na więcej nie stać. Już nas chyba na więcej tutaj nie stać, ale na zwykłą nas będzie stać. Dobra. Wchodzę do ekwipunku. dwa tysiące siedemset złotych. dwa tysiące siedemset złotych, no to, no to chyba się nie opłaca jednak. Ale zobaczymy, no na Jokerze może coś poleci ciekawego. Na Jokerze może coś ciekawego tutaj nam poleci z tej skrzynki. Ej, dobra, przeleci, przeleci, dobra. Special item, dobra. Co będziemy mieli? Co będziemy mieli? Proszę, coś dobrego, coś drogiego, coś drogiego. M dziewięć Tiger Tooth, dobra. Jest spoko, siedem tysięcy złotych, dobra. Jakby ja, ja nie narzekam, nie? Aż jeszcze raz otworzę. Aż jeszcze raz otworzę tą skrzyneczkę. Mm, P dziewięćdziesiąt Asimov, czy tutaj M cztery jednak? M cztery jednak chyba, dobra, czterysta złotych, ej, dobra. Tego to ja się nie spodziewałem, że mi poleci tutaj coś, coś takiego mi poleci. Dobra, siedem koła mamy. siedem koła mamy, więc jakąś batelkę by wypadało zrobić. Jakąś batelkę by tutaj wypadało fajną zrobić. Cybercase'ik może otworzymy sobie. Danger case'ika i tutaj Radiation Case może. Nie będzie nas stać. To, to dobra, to usuwam tego Danger Case'a jednak. Mm, nie wiem, Ninja Case stać nas będzie? Stać nas będzie, dobra. I zwykły tryb chyba. Zwykły tryb dwóch graczy. I dodamy sobie jakiegoś bocika losowego. Jakiś losowy bocik będzie dodany. Proszę bardzo, bot Emily. I ja już zaciskam kciuki, żebyśmy coś w końcu wygrali na tym C S G O Skinsie, bo na tym C S G O Skinsie nic nie mogę tutaj wygrać, żadnej batli takiej droższej, po prostu przegrywam taką droższą battle, no i zobacz, widzę, co się dzieje. No i zobacz, widzę, co się dzieje. I mi nic nie poleci, dobra, no okej. Dobra, jeszcze nie ten, dobra, sześć koła, ej, dobra, spoko, w lepszym stanie mi poleciały te glowsy. W lepszym stanie mi poleciały te glowsy. I Ej, co? S G siedem koła? To S G kosztuje siedem tysięcy złotych? Co? Co? Jeszcze A W P Time leci. Ej, dwadzieścia tysięcy złotych. Tyle to ja chyba jeszcze nie miałem na tej platformie. Naprawdę, naprawdę tyle nie miałem chyba jeszcze. dwadzieścia tysięcy złotych. dwadzieścia tysięcy złotych. Ej, dobra. Dobra, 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 dobra. Okej, okej, okej. Otworzę sobie tą skrzynkę. Trzy razy. Za pięć tysięcy złotych. Za pięć tysięcy złotych. I coś tutaj dobrego mi poleci. No jest niby Falchion, Nawaja. Tutaj, ja to będzie pięć koła kosztować? No nie będzie. No czterysta złotych na minus, więc otworzę jeszcze raz. No tutaj nie będzie tych pięciu koła jednak. Dobra, nieważne, nieważne. Chciałem po prostu przetestować tą skrzynkę, bo chciałem ją kiedyś otworzyć na odcinku, ale nie miałem, że tak powiem, balansu. Więc już jej nie będę otwierał, bo tutaj dwa razy mi nie oddało, to tam, to tam już nie będę jej otwierał. Radiation Case'a dwa razy, trzy razy. Raz dodam, no nieważne. On jest jednak jest za drogi, ten Radiation. Slime Case'ika. No i dodam tą skrzynkę Royal. Dodam tą skrzynkę Royal. Dev Case. Yy, i Tom. Nie będzie nas stać, to, to Tom? Dobra. I patrz, Underdog. Robię Underdoga. I ja to wygrywam. I dodaję bota Isamu i ja to wygrywam. Dodaję bota Isamu i ja to wygrywam. Batla za siedemnaście tysięcy złotych. Pierwsza taka droga batla na tej stronie yy, w moim wykonaniu. No na razie zapowiada się tragicznie. Na razie zapowiada się tragicznie. No niby to jest tysiąc złotych. Tutaj są jeszcze droższe skrzynki. Na przykład ta Royal Case. Proszę. Proszę, C S G O Skins, Royal Case, proszę. A dobra, dobra, jest git, jest git, jest git. Teraz, żeby tego nie zwalić. Teraz, żeby tego mm, tutaj nie zwalić, tak? Żeby tutaj tego nie zwalić. Proszę, no to jest pięć koła, no to nie poleci nam pięć koła z tego, nie poleci nam pięć koła z tego, dobra, dobra. Wygraliśmy to. Wygraliśmy to, dwadzieścia pięć tysięcy złotych, dwadzieścia pięć tysięcy złotych, A W P Meduza mu poleciała. Ale jak zobaczyłem tego Karambita Tiger Tootha, to mówię takie: kurde, on też jest drogi, on też jest drogi, ale dobra, wygraliśmy to. dwadzieścia pięć tysięcy złotych. dwadzieścia pięć tysięcy złotych na tej platformie. A odcinek zakończę tutaj trzy procent Desert Hydra yy, w sztukach siedmiu. W sztukach siedmiu Underdog trzech graczy. Desert Hydra, mam nadzieję, że poleci tutaj. Albo żebyśmy coś wygrali po prostu. Dałem Underdoga, tak? Tak, Underdog, więc bot Isamu musi być standardowo dodany. Bot Isamu standardo-, standardowo musi być tutaj dodany. Pierwsza skrzyneczka poleciała. Okej, leci mu Huntsman za dwa tysiące pięćset złotych. Więc jest, jest na razie tutaj, jest na razie tutaj git, chociaż się na razie nie zapowiada, żeby coś tutaj drop, dropiło, coś dropiło. Ale no mam nadzieję, że tutaj coś jeszcze botu, botu Aleksowi tutaj dropnie. Że coś mu jeszcze tutaj dropnie i że to będzie, i że to będzie właśnie ta Desert Hydra. I że to będzie właśnie ta Desert Hydra. No znowu Isamu dropi tutaj Huntsmana. Znowu Isamu dropi Huntsmana, ale Alex tutaj, no Alex tutaj chyba nie chce dropnąć tej, tego, tej, tej awupki. Alex nie chce dropnąć tej awupki. Dobra, dobra. Patrz co się dzieje, patrz co się dzieje. Patrz co się dzieje, dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych. dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych znowu. Nie, to jest niesłychane. To jest niesłychane, że dwóm im naraz dropnęło. Ta, ta Desert Hydra. Dobra, pięćdziesiąt tysięcy złotych. pięćdziesiąt tysięcy złotych mamy. pięćdziesiąt tysięcy złotych, dobra. Miałem zakończyć ten odcinek na tamtym, Na tamtej battle, ale no jak tutaj taki, taki zbieg okoliczności się stał, no to muszę te dwa, te dwa <laughs> Royal Case'y jeszcze zrobić. No muszę te dwa Royal Case'y jeszcze zrobić i tak nam trzydzieści pięć tysięcy złotych tutaj zostanie. Bot, bot Adrian. Bot Adrian, chyba z nim nie, nie miałem żadnej takiej większej batelki tutaj. Pierwsza skrzyneczka poleciała, no Meduza mu leci. Meduza mu leci. A nam niech teraz leci Dealerka. Nam niech teraz leci Dealerka, dwa razy Meduza mu poleciała.